Szanowni Państwo, droga Pani Doroto, kochane dzieci. Czytanie to jest wyjątkowy moment. To czas radości, skupienia, ciszy. Dzieci, czytając książki, przenoszą się w bajkowe światy, poznają nowych bohaterów i uczą się tego, że książka to jest największy przyjaciel. Dlatego nam, bibliotekarzom, jest bardzo miło uczestniczyć w tak cudownej uroczystości, gdzie książka i jej najmłodszy odbiorca są w centrum uwagi, a uroczystość uświetnia tak wspaniały gość, patronka Dorota Gellner. Gratuluję przedsięwzięcia w przedszkolu, pani dyrektor. Gratuluję dzieciom, życzę fantastycznej zabawy i bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Hejka dzieciaki. Czy są tu grzeczne dzieci? Bardzo mało, bardzo mało. Stop, jeszcze raz. A jednak wiedziałem, muszę wam zdradzić taką tajemnicę, że wszystkie dzieci są grzeczne. Nie ma wcale niegrzecznych dzieci, to dorośli sobie musieli coś wymyśleć i chyba nie do końca im to wyszło. Wiecie, jak byłem taki mały jak wy, to o godzinie 19:30 w radiu była taka audycja dla dzieci. I w soboty był Supełek albo taka audycja Zielona Półnutka. I tą zieloną półnutkę to wymyśliła pani Dorota. I to jest moja naprawdę wielka, ja jestem wielkim fanem pani Doroty. I tak się składa, że dzisiaj w Centrum Kultury i Sztuki jesteście wy i pani Dorota. Słuchajcie, jesteście najfajniejszą publicznością i najbardziej wszyscy lubimy, kiedy nas odwiedzacie. Dzisiaj w domu powiedzcie, byliśmy w Centrum Kultury i Sztuki, a pan dyrektor powiedział, że jesteśmy najfajniejszą publicznością. I pamiętajcie, przychodźcie z rodzicami do nas na spektakle w niedzielę.
Dużych i małych, i odważnych, i nieśmiałych. I pozdrawiam wszystkich w imieniu bohaterów moich książek. A wiecie, kto was pozdrawia dzisiaj serdecznie? Gryzmoł. Kto zna Gryzmoła? Rączka do góry. No, dużo dzieci zna. Pozdrawia was Głodomorek. Znamy Głodomorka? Tak, znamy, no oczywiście. Kto tu jeszcze może pozdrowić? Wścibscy też pozdrawiają. Oczywiście wścibscy. A teraz uwaga, dla wszystkich przedstawiam Gryzmoła. Króciutko. Będziecie mi pomagali zresztą pewnie opowiadać o nim pierwszą historyjkę. Bo Gryzmoł to ciekawa postać. Gryzmoł chce artystą zostać. Mieć wystawy, wernisaże. No, dziś po ścianach tylko marzę.
Każdy się na niego złości. Ludzie, trochę cierpliwości. Parę lat szybciutko minie, Gryzmoł talent swój rozwinie. Będą biły się muzea o Gryzmoła arcydzieła. A teraz historyjka urodziny Gryzmoła. I teraz mi pomożecie, dobrze? Dobrze. Dziś ma Gryzmoł urodziny. Robi obiad dla rodziny. Już przy stole goście siedli, zaraz będą obiad jedli. Zrobił Gryzmoł chytrą minkę. Narysował gościom szynkę, tort, sałatkę.